gronie, by się bawić. Pod twoją ręką siadałem samotny, bo napełniłeś mnie gniewem. osiemnaście. Dlaczego mój ból nie ma granic, a moja rana jest nieuleczalna, niemożliwa do uzdrowienia? Czy będziesz więc dla mnie jakby zwodniczym strumieniem, zwodniczą wodą? dziewiętnaście. Dlatego to mówi Pan, jeśli się nawrócisz, dozwolę, byś znów stanął przede mną. Jeśli zaś będziesz wykonywać to, co szlachetne, bez jakiejkolwiek podłości, będziesz jakby moimi ustami. Wtedy oni się zwrócą ku tobie, ty się jednak nie będziesz ku nim zwra dwadzieścia. Uczynię z ciebie dla tego narodu niezdobyty mur ze spiżu. Będą walczyć z tobą, lecz cię nie zwyciężą, bo ja jestem z tobą, by cię wspomagać i uwolnić wyrocznia Pana. dwadzieścia jeden. Wybawię cię z rąk złoczyńców i uwolnię cię z mocy gwałtowników. jeden. Pan skierował do mnie następujące słowo. dwa. Nie weźmiesz sobie żony i nie będziesz miał na tym miejscu ani synów, ani córek. trzy. To bowiem mówi Pan o synach i o córkach, które się narodzą na tym miejscu, i o matkach, które je porodzą, i o ojcach, którzy im będą dawać życie w tym kraju. cztery. Pomrą od różnych śmiertelnych chorób, nie będą opłakiwani ani pochowani, będą służyć za nawóz na polu. Wyginą od miecza i głodu, a zwłoki ich staną się żerem ptaków powietrznych i lądowych zwierząt. pięć. Bo to mówi Pan, nie wchodź do domu żałoby, nie chodź opłakiwać i żałować ich, bo zawiesiłem swoją przychylność dla tego narodu wyrocznia Pana, cofnąłem łaskę i miłosierdzie. sześć. Pomrą wielcy i mali w tym kraju, nie będą pogrzebani i nikt nie będzie ich opłakiwał, nikt nie uczyni za nich na sobie nacięcia ani się ostrzyże. siedem. Nikt nie będzie łamał chleba dla okrytego żałobą, by go pocieszyć po zmarłym, ani też nie dadzą mu do picia kielicha pocieszenia po jego ojcu i matce. osiem. Nie wchodź też do domu, gdzie się odbywa uczta, by zasiąść z nimi do jedzenia i picia. dziewięć. Bo to mówi Pan zastępów, Bóg Izraela, oto sprawię, że ustanie na tym miejscu, na waszych oczach i w waszych dniach głos wesela, głos radości, głos oblubieńca i głos oblubienicy. dziesięć. A gdy ogłosisz temu ludowi wszystkie te słowa, powiedzą ci, dlaczego Pan zapowiedział przeciw nam te wszystkie wielkie nieszczęścia? Na czym polega nasz występek i nasz grzech, który popełniliśmy przeciw Panu, naszemu Bogu? jedenaście. Wtedy powiesz im, na tym, że przodkowie wasi opuścili mnie wyrocznia Pana i poszli za obcymi bóstwami, służyli im i oddawali cześć, a ode mnie odeszli i nie zachowywali mojego prawa. dwanaście. Wy zaś postępowaliście gorzej niż wasi przodkowie. Oto każdy z was idzie za popędem swego przewrotnego serca, odmawiając mi posłuszeństwa. trzynaście. Wyrzucę was więc z tego kraju do ziemi, której nie znacie wy ani przodkowie wasi.
Tam możecie służyć obcym bogom dniem i nocą, gdyż nie mam dla was przebaczenia. czternaście. Dlatego oto nadejdą dni wyrocznia Pana, kiedy nie będą już mówić na Pana żyjącego, który wyprowadził synów Izraela z ziemi egipskiej. piętnaście. Lecz raczej na Pana żyjącego, który wyprowadził synów Izraela z ziemi północnej i ze wszystkich ziem, po których ich rozproszył. I sprowadzę ich znów do ziemi, którą dałem ich przodkom. szesnaście. Oto posyłam po wielu rybaków wyrocznia Pana, by ich wyłowili, a następnie poślę wielu myśliwych, by polowali na nich na wszystkich górach i na wszystkich pagórkach, i we wszystkich rozpadlinach skalnych. siedemnaście. Albowiem oczy moje patrzą na wszystkie ich drogi, nie mogą się skryć przede mną i nie może się ukryć ich nieprawość przed moimi oczami. osiemnaście. Odpłacę im przede wszystkim w dwójnasób za nieprawość i ich grzech, za to, że zbezcześcili moją ziemię trupami swoich bałwanów i napełnili swoimi obrzydliwościami moje dziedzictwo. dziewiętnaście. Pan moją siłą, moją twierdzą, moją ucieczką w dniu ucisku. Do ciebie przyjdą narody z krańców ziemi i powiedzą, przodkowie nasi odziedziczyli tylko kłamstwo, nicość pozbawioną jakiejkolwiek mocy. dwadzieścia. Czy może człowiek uczynić sobie bogów? To przecież wcale nie są bogowie. dwadzieścia jeden. Dlatego też pokażę im. Tym razem dam im poznać moją rękę i moją siłę, i zrozumieją, że moje imię Jahwe. jeden. Grzech Judy jest zapisany żelaznym rycem, wyryty diamentowym ostrzem na tablicy ich serc i na rogach waszych ołtarzy. dwa. Jako pomnik ich synów, ich ołtarzy, ich aszer przy zielonych drzewach, na wysokich pagórkach. trzy. Góro moja na równinie, twój dobytek i wszystkie twe skarby wydam na grabież, jako zapłatę za wszystkie twe grzechy, popełnione w twych granicach. cztery. Będziesz musiała się wyrzec dziedzictwa swego, które ci dałem. Będziesz w niewoli u twoich wrogów w ziemi, której nie znasz. Albowiem rozpaliliście ogień mojego gniewu, będzie on płonął na wieki. pięć. To mówi Pan, przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swą siłę, a od Pana odwraca swe serce. sześć. Jest on podobny do dzikiego krzaka na stepie, nie dostrzega, gdy przychodzi szczęście, wybiera miejsca spalone na pustyni, ziemię słoną i bezludną. siedem. Błogosławiony mąż, który pokłada ufność w Panu, i Pan jest jego nadzieją. osiem. Jest on podobny do drzewa zasadzonego nad wodą, co swe korzenie puszcza ku strumieniowi, nie obawia się, skoro przyjdzie upał, bo utrzyma zielone liście, także w roku posuchy nie doznaje niepokoju i nie przestaje wydawać owoców. dziewięć. Serce jest zdradliwsze niż wszystko inne i niepoprawne, któż je zgłębi?
dziesięć. Ja, Pan, badam serce i doświadczam nerki, bym mógł każdemu oddać stosownie do jego postępowania, według owoców jego uczynków. jedenaście. Kuropatwa wysiaduje jajka, których nie zniosła, podobnie czyni ten, kto zbiera w nieuczciwy sposób bogactwa, w pośrodku dni swoich musi je opuścić, gdy nadejdzie jego koniec, okazuje się głupcem. dwanaście. Tronem chwały, wzniesionym od początku, jest nasze miejsce święte. trzynaście. Nadziejo Izraela, Panie. Wszyscy, którzy Cię opuszczają, będą zawstydzeni. Ci, którzy oddalają się od Ciebie, będą zapisani na ziemi, bo opuścili źródło żywej wody, Pana. czternaście. Uzdrów mnie, Panie, bym się stał zdrowym, ratuj mnie, bym doznał ratunku. Ty bowiem jesteś moją chlubą. piętnaście. Oto oni, którzy mi mówią, gdzie jest Słowo Boże? Niechże się wypełni. szesnaście. Ale ja nie nalegałem na Ciebie o nieszczęście, ani nie pragnąłem dnia zagłady. Ty wiesz, to, co wyszło z moich ust, jest zupełnie jawne przed Tobą. siedemnaście. Nie bądź dla mnie postrachem, Ty, moja ucieczko w dniu nieszczęścia. osiemnaście. Moi prześladowcy niech zostaną zawstydzeni, lecz mnie niech nie spotka hańba. Niech ich lęk ogarnie, lecz nie mnie. Ześlij na nich dzień nieszczęsny, zgładź ich, zgładź po dwakroć. dziewiętnaście. To mówi Pan do mnie, idź, stań w bramie synów narodu, przez którą wchodzą i wychodzą królowie Judzcy, oraz we wszystkich bramach Jerozolimy. dwadzieścia, i mów do nich, słuchajcie słowa Pańskiego, królowie Judzcy, całe Judo i wszyscy mieszkańcy Jerozolimy przechodzący przez te bramy. dwadzieścia jeden. To mówi Pan, strzeżcie się, jeśli wam życie miłe, by nie nosić rzeczy ciężkich w dzień szabatu ani nie wnosić ich przez bramy Jerozolimy. dwadzieścia dwa. Nie wynoście żadnych ciężarów ze swych domów w dzień szabatu ani nie wykonujcie żadnej pracy, lecz raczej święćcie dzień szabatu, jak nakazałem waszym przodkom. dwadzieścia trzy. Ale oni nie słuchali ani nie nakłonili swego ucha, lecz uczynili twardym swój kark, odmawiając posłuszeństwa i odrzucając pouczenie. dwadzieścia cztery. Jeżeli okażecie mi pełne posłuszeństwo wyrocznia Pana, jeśli nie będziecie wnosić żadnego ciężaru przez bramy miasta w dzień szabatu i jeśli będziecie święcić dzień szabatu, nie wykonując w nim żadnej pracy, dwadzieścia pięć, będą wchodzić przez bramę miasta królowie i książęta zasiadujący na tronie Dawida. Będą wjeżdżać na wozach i koniach, oni, ich dostojnicy, mężowie judzcy i mieszkańcy Jerozolimy, a miasto to będzie zamieszkałe na wieki.
dwadzieścia sześć. I przyjdą z miast judzkich, z okolic Jerozolimy, z ziemi Beniamina, z Szefeli, z gór i z południa, przynosząc ofiary całopalne, krwawe, pokarmowe, kadzidło i ofiary dziękczynne do domu pańskiego. dwadzieścia siedem. A jeżeli mnie nie posłuchacie, by święcić dzień szabatu, by się powstrzymać od noszenia ciężaru, wchodząc bramami Jerozolimy w dzień szabatu, zapalę gniew w jej bramach i pochłonie pałace Jerozolimy, i nie zgaśnie. jeden. Słowo, które Pan oznajmił Jeremiaszowi. dwa. Wstań i zejdź do domu garncarza, tam usłyszysz moje słowa. trzy. Wstąpiłem więc do domu garncarza, on zaś pracował właśnie przy kole. cztery. Jeżeli naczynie, które wyrabiał, uległo zniekształceniu, jak to się zdarza z gliną w ręku garncarza, wyrabiał z niego inne naczynie, jak tylko podobało się garncarzowi. pięć. Wtedy Pan skierował do mnie następujące słowo. sześć. Czy nie mogę postąpić z wami, domu Izraela, jak ten garncarz? Wyrocznia Pana. Oto bowiem jak glina w ręku garncarza, tak jesteście wy, domu Izraela, w moim ręku. siedem. Raz postanawiam przeciw narodowi lub królestwu, że je wyplenię, obalę i zniszczę. osiem. Lecz jeśli ten naród, przeciw któremu orzekłem karę, nawróci się ze swej nieprawości, będę żałował nieszczęścia, jakie zamyślałem na niego zesłać. dziewięć. Innym razem postanawiam, by jakiś naród lub królestwo utwierdzić i rozkrzewić. dziesięć. Jeżeli jednak czyni wobec mnie zło, nie słuchając mojego głosu, będę żałował pomyślności, jaką postanowiłem go obdarzyć. jedenaście. Teraz zaś mów mężom judzkim i mieszkańcom Jerozolimy, to mówi Pan, oto przygotowuję dla was nieszczęście i snuję przeciw wam plan. Nawróćcie się więc każdy ze swej złej drogi, a uczyńcie lepszymi wasze drogi i wasze czyny. dwanaście. I rzekli oni, na próżno. Chcemy raczej pójść za swoimi własnymi przekonaniami, każdy będzie postępował według popędu swego przewrotnego serca. trzynaście. Dlatego to mówi Pan, zapytajcie się narodów, czy ktokolwiek słyszał coś podobnego? Zgoła ohydnie postąpiła dziewica Izrael. czternaście. Czy może znika z moich skał śnieg Libanu? Czy wysychają wody górskie, źródła spadające? piętnaście. A jednak mój naród zapomniał o mnie, nicości palą kadzidło. Sprawię, że potykać się będą na swych drogach, na dawnych ścieżkach, że będą chodzić po błędnych ścieżkach, po drodze niewytyczonej. szesnaście. Że uczynią swój kraj pustynią, odwiecznym pośmiewiskiem. Każdego, co będzie przechodził, ogarnie zdumienie i będzie potrząsał głową.
siedemnaście. Podobnie jak to czyni wschodni wiatr, rozproszę ich w obliczu wroga. Plecy, a nie twarz, pokażę im w dniu ich zagłady. osiemnaście. Oni rzekli, chodźcie, uknujemy zamach na Jeremiasza. Bo przecież nie zabraknie kapłanowi pouczenia ani mędrcowi rady, ani prorokowi słowa. Chodźcie, uderzmy go językiem, nie zważajmy wcale na jego słowa. dziewiętnaście. Usłysz mnie, Panie, i słuchaj głosu moich przeciwników. dwadzieścia. Czy złem za dobro się płaci? A oni wykopali dół dla mnie. Wspomnij, jak stawałem przed Tobą, aby się wstawiać za nimi, aby odwrócić od nich Twój gniew. dwadzieścia jeden. Dlatego wydaj ich dzieci na pastwę głodu i zgładź ich ostrzem miecza. Niech żony ich zostaną bezdzietnymi wdowami, mężowie ich niech zginą od zarazy, a młodzież ich niech zginie na wojnie od miecza. dwadzieścia dwa. Niech się rozlegnie krzyk z ich domów, gdy sprowadzę na nich nagle złoczyńców. Albowiem wykopali dół, by mnie pochwycić, a pod nogi moje zastawili potajemnie sidła. dwadzieścia trzy. Ty zaś, Panie, znasz wszystkie ich mordercze plany przeciw mnie. Nie odpuszczaj ich przestępstwa ani nie zmazuj ich grzechu sprzed swego oblicza. Niech padną przed Tobą, w chwili Twego gniewu wystąp przeciw nim. jeden. To powiedział Pan do mnie, idź i kup flakon gliniany, następnie zabierz ze sobą kilku spośród starszych ludu i spośród